A dzień dobry właśnie. Położyłem tutaj. Będzie tutaj. O, będę jadł. Będę pił sobie. O, musiałem, bo się krótki film musiałem do ładowania. O. Bardzo dziękuję. Dziękuję. Dziękujemy za poduszki. O, sam raz widać. To właśnie tutaj będą one. O, jogurt będę pił. O, sami widzicie, jakie rzeczy robią. Kubeczek. No ktoś to robi. Naszymi wizerunkami handlują. To widzicie? Oni powinni się ogółem, takie rzeczy robią, to powinni z nami się ogółem dzielić się pieniędzmi. A z rana właśnie jogurcik. O, zaraz włączę, wrzucę ten film. O. No dzień dobry. A ogółem będziecie mieli niespodziankę. Tymi poduszkami będą się bili ludzie już.
O, zaraz będę, zaraz przyjdę, muszę wrzucić film. No, gadają, czytać, pisać nie umiem. A sam piszę, sam nagrywam, sam piszę. Oni specjalnie to robią, to. Tego trzeba nie słuchać. Tych głupot. O, jest tutaj. Jestem youtuberem. Bardzo dziękuję widzom, że mnie oglądają. I Krzyśka oglądają. Krzysiek mało nagrywa. Ja muszę więcej nagrywać, żeby to wszystko utrzymywać. Zaraz ja przyjdę. Przepraszam was. Bo wrzucam właśnie film. Zaraz będzie następny film. O. O, widzicie, jak to przychylę to bardziej. O, o. O, i od razu papież jest. O, obok. Całe wszystko, jak to ładnie będzie wyglądało teraz. Sami widzicie, jak to jest. Jezus Chrystus, Matka Boska, Papież Święty po prostu pilnuje nas. Przyżegnam się, po prostu podziękuję za to, że ludzie w taki sposób nas traktują. Niektórzy dobrze traktują, a niektórzy źle traktują nas. Ale ogółem to nie trzeba się martwić, ponieważ to jest bez sensu. O, suchy do nieba. <laughs> Tak. Piszę, jaka nazwa, jaka nazwa.
No, bardzo przyżegnam się za to. Bóg jest litością dla ludzi. Tak wam mogę powiedzieć. I szanuję widzów, że po prostu w taki sposób traktują niektórzy nas, a niektórzy sami. O, list tylko nie do końca był przeczytany, bo tam końcówka już była nieodpowiednia. Właśnie było, będzie na filmie. To krótki film będzie. Ale będzie. No, sam Krzysztofie powiedz. Ratuję twoje życie, żebyś żył jak najdłużej na tym świecie. Żebyś ty nie odchodził od tego świata. No powiedz.
Dziękuję bardzo, Wojtku, za to. Z całego serca tobie.
Sam widziałeś, co ja w sądzie mówiłem. Sam chyba dziwiłeś się.
Widziałem i słyszałem.
A adwokat,
Na własne uszy, oczy.
a adwokat też twój się zdziwił się, że tak odpowiadam na pytania. I sąd odpowiadał, mówił mi pytania, prokurator i co oni. Bo sam powiedziałem, że on ma mieszkanie, on ma swój dom i ja mieszkam tyle czasu, opiekuję się nim. Szpitale, nie szpitale były, całe te wszystko.
Ale sędzina to... Przepraszam, Wojtek, że przerwałem tobie. E, sędzina tobie, jak dziś pamiętam. I teraz sędzina tobie zadała pytanie. Panie Wojciechu, a czy Krzysztof spożywa alkohol?
Ja pamiętam.
A ty, a ty uśmiechnąłeś się i powiedziałeś tak, nigdy nie spożywał alkoholu.
Bo nie spożywałeś.
No. Nigdy.
Nigdy w życiu nie widziałem, nigdy nie spożywał alkoholu.
No. A, a do mnie też zadała pytanie, mówię, ja spożyłem, panie sędzio. Tylko ja spożyłem alkohol od krowy mu. To jest najsmaczniejszy dla mnie, mówię. To uuu, alkohol. Dla mnie, uuu, panie sędzino.
A.
Ja tego alkoholu nikomu nie dam, <laughs> mówię. Mówię.
Ale ty musisz...
O.
A już cały, całą butelkę wypiłeś.
O.
Ty musisz trochę ograniczyć się z tym lekiem.
O. Alkohol. To mój alkohol. Jak ja się ograniczę się, Wojtek, to mój alkohol. E.
A właśnie już jest film. To nie za długi, to będzie dłuższy. O cztery minuty ponad.
No, dzień dobry. No jeszcze leżałem. Właśnie paczka przyszła do nas. Muszę jeszcze raz opublikować, o. O, już jest film na kanale. To krótki, ale teraz będzie dłuższy. A, cholera. <laughs> Jak to jest właśnie, widzicie?
Ale schody do nieba. U ciebie.
No, dwadzieścia jeden tysięcy. A ty masz trzydzieści.
Co?
Czy ty trzydzieści? A tam u ciebie nie pisze, a ty masz trzydzieści, przekroczył trzydzieści cztery. Ja będę, będę cię gonił teraz.
Co mówisz?
<laughs> Będę teraz cię gonił. A.
Chyba ty wziąłeś, Wojtek, zwycz, zwyczaj wódkę pić taką, jak ja piję. No widzicie? Jak, jak z jakiego kieliszka piję wódkę?
O, bardzo dziękuję, że mogłem wypić z rana. Ja położę tam. A już wracam. Właśnie wróciłem do kosza. O, pokażę jeszcze gazetkę tą. Bardzo ładna, kolorowa.
Wywiad z wójtem gminy. Serdecznie gorąco go pozdrawiam. Na razie tutaj położę. Też tych ludzi pozdrawiam. To byli Ole. Ola, Ola, Ola poszła do przedszkola. Zapomniała parasola, a parasol był popsuty, miał połamane wszystkie druty. <laughs> Ola, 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 pracuje, ogląda mnie, bardzo dziękuję, że oglądasz mnie. Jesteś na pewno cudowną, wspaniałą kobietą.
Zakochał się chyba w tobie.
A ja, o, losowanie było. O, spotkanie na randkę. O, ja mam pieniążek ten. O, tutaj leży.
To trzymasz na szczęście chyba.
Tak. Orzełek wygrałem. Powiedziałem orzełek i orzełek wyskoczył. <laughs> No, sami widzicie, jak to jest. Naprawdę. No, bardzo dziękuję, że ludzie mnie oglądają. Chcą mnie oglądać. O, ładnie teraz wygląda. Dobrze to ustawione jest.
Wojtek, zadam tobie pytanie. Czy ty chcesz, żebym ja odeszł z tego światu?
Dobra, przepraszam bardzo. Pamiętasz, jak ja rozmawiałem przez telefon, byłeś w szpitalu? Co, był y, dyrektor i lekarz?
Dobra. Ja poczytam sobie gazetkę z Opatowa.
No. O, pozdrawiamy właśnie.
O, wywiad z wójtem Baćkowice Marianem P.
Łopatowa. No, dziękujemy ogółem za te wspaniałe. Muszę zobaczyć.
O.
A. Ile filmu jest.
Ale kościółek ładny jaki, Wojtek.
O.
W Opatowie.
A zaraz zobaczę, która godzina.
No, cudze chwalecie.
O, dziewiąta. O, jeszcze wam Wysłuchajcie tego.
Nowoczesnym Tromaville, Troma Studios, polecam sobie wygooglać i polecam obejrzeć parę ich filmów. Byli to prekursorzy gore i splatterpunka, w zasadzie wszystkiego co obrzydliwe w filmie.
Właśnie
Do Twin Peaks, wiesz co, może wczesne produkcje z dwa tysiące piętnastego, dwa tysiące szesnastego roku. I drugie pytanie, ciekawe z jakim projektem Bożym kojarzy się inny widzom etos i los uniwersum. Musisz zapytać widzów. Co do etosu, nie wiem kompletnie co masz na myśli.
posłuchajcie.
Na szkole nie ma żadnego etosu, żadna z postaci nie kieruje się żadnym etosem. Może etnos, kryptyd, nie wiem, walenie pod siebie i, i ćpanie to nie jest żaden etos, czy zarabianie na, na dwóch takich specyficznych ludziach.
Takiego czegoś nie ma.
Z czym mogą się kojarzyć losy uniwersum? Bo ja wiem, no, z jakimiś jaskiniowcami, bardzo pierwotnymi formami Homo sapiens, którzy jeszcze nie wykształcili żadnych norm społecznych.
Słuchajcie. Niepotrzebnie ten człowiek wypowiada się na nasz temat i proszę po prostu zgłaszać, żeby nasz, na nasz temat po prostu nie wypowiadał się.
Mlaski Mlask. Czy Kononowicz w czasie swojej kariery YouTube'owej wrócił kiedyś do ziemi obiecanej Wilkowa? Czy jest na wygnaniu z mitycznej Warmii i nie było dane mu wrócić? No oczywiście, że był tam.
Wysłuchajcie te, tego.
Zaraz po tym, jak pojawił się tam Show dwieście siedem, więc żeby nie być gorszym, pojechali chyba tam z niemieckim i z Motylkiem.
O, o, widzicie?
Nie jestem pewien dokładnie z kim, ale niestety tam, gdzie mieszka, chałupa jest zaorana, są pola, tam w zasadzie nawet już się nie da dojechać, więc to jest takie wygnanie fizykalne, prawda? On tam już nigdy nie wróci, nawet jakby chciał, bo tam nic nie ma, poza rzepą. Tylko Gangster dwieście siedem. Czy pamiętasz, jak do Belwederu przyszedł fake ksiądz na kolendę i podiakon tak naprawdę? Czy twoim zdaniem teraz by przeszło coś takiego, czy może Golem kazałby się wylegitymować z bycia księdzem, czy coś? To wszystko zależy od jego humoru, jego nastroju.
Wysłuchajcie tego.
Różnie mogłoby być. Ów ksiądz, jak go nazywasz, a to był ipodiakon, bywał tam wcześniej. Przebierał się za wojskowego też jakichś rosyjskich sił, czy coś takiego, już nie pamiętam dokładnie. Mu się udało strzelić. Dziwnym trafem ten film trudno znaleźć. Podejrzewam, że zgłasza te filmy. Sztrapi. Zauważyłem, że im dłużej śledzę uniwersum, tym częściej dostrzegam, że Konon i Struś to są po prostu krętacze, cwaniaki i chamy. Pomijając obelgi, wyzwiska, to przecież lata niepłacenia podatków, bezpodstawne wzywanie służb, czy też znęcanie się nad zwierzętami.
O, przepraszam bardzo, ja co miesiąc podatki płacę.
Przeciętny człowiek miałby duże problemy, a oni jakimś cudem nadal są bezkarni.
O, nawet kartkę.
Dlatego też nie rozumiem tego współczucia, które wylewa się w komentarzach pod filmami.
O.
Zauważyłem to głównie na TikTok. Tłumaczenie, że oni są chorzy i że trzeba ich wysłać na leczenie.
O.
Zadaję sobie pytanie, jaka placówka ma ich niby leczyć z cwaniactwa, chamstwa i obłudy?
Za maj. Podatek zapłaciłem dla państwa.
TikTok jest najniżej, jeżeli chodzi o Kognitywne wartości, w sensie poznawcze Szkolnej siedemnaście.
A mam, o, w tym.
Tam są same napływki, żółtodzioby.
Ja pokażę.
Kompletnie nie mają pojęcia, kim jest para prezydencka.
Mam potwierdzenie.
To samo możesz zaobserwować na pseudo-oficjalnej grupce na Facebooku Szkolnej siedemnaście.
Potwierdzenie mam z banku, że zapłacony jest podatek. Bo nie będę wyjmował, bo to do
Tam trochę jest więcej ogarniętych ludzi. A co do reszty, no cóż, dobrze, że to zauważyłeś.
księgowego trzeba.
Niektórzy śledzą bardzo długo szkolną i dalej uważają, że Konon to jest Konon, to jest dopiero Konon. No niestety, to jest socjopata i koniec, kropka. Leśny piwożło. Skąd twoim zdaniem major mógł czerpać swoje kulinarne inspiracje? Bigos z mandarynkami i bananami to naprawdę niecodzienne połączenie.
<laughs>
Czy to lata doświadczenia na kuchni mogły zaowocować tak wyszukanym połączeniem, czy może była to czyjaś wkrętka? Przypominam po raz kolejny, że w staropolskiej kuchni bigos przełamywało się sokiem z cytrusów, pomarańczy, cytryn, więc to nie jest takie głupie. Natomiast, no nie wiem, mógł gdzieś o tym usłyszeć, może ktoś mu o tym powiedział, na pewno o tym nie przeczytał i wali po prostu te banany, mandarynki i tak dalej bezmyślnie do bigosu.
I rodzynki na koniec.
Więc to raczej nie była wkrętka, tylko po prostu brak zwojów mózgowych. Rafał P. Czy to prawda, że major ma papiery na wózek widłowy? W teorii tak, nigdy tego nie pokazał. Podejrzewam, że w ramach przyuczenia do jakiegokolwiek zawodu, czy to było w poprawczaku, czy to było już w więzieniu, dostał takie papiery, aczkolwiek nie jest prosto dostać takie papiery, wbrew pozorom.
Ja pokazywałem. Mam. W zakładzie karnym.
No ale teraz sobie wyobraź typa, wiadomo, dwie lewe ręce i sztywne nogi, które zasuwała na wózku widłowym. Nie chwalił się, że przepracował chociaż jeden dzień w magazynie tak naprawdę. Ja podejrzewam, że on nawet na rowerze nie umie jeździć, chyba że pokaże w końcu.
Jak nie? W Chodni Białystok robiłem. Z pół roku.
Podejrzewam, że może coś takiego mieć. W latach dziewięćdziesiątych bardzo często wysyłano ludzi na przeróżne kursy i to mógł być wózek widłowy w jego przypadku. Mariusz Mucha. Jak myślisz, skąd u szkolniaków taka tendencja do zachowań autodestrukcyjnych, nitro mleko? Czy jest to po prostu bezmyślny hedonizm, gdzie główną pobudką jest, i tutaj niestety mi się ucięło, ale tak, to jest właśnie bezmyślny hedonizm przede wszystkim.
Posłuchajcie. Ale już ogółem przestał gadać.
Krótkowzroczność, oni mają pamięć jak chomik do sześciu godzin wstecz, a co dopiero mówić, myśleć o następnym dniu, bo Krzysztof Męczennik, gdzie za słowami bodajże Jezusa chyba, że nie martw się o jutrzejszy dzień, bo jutrzejszy dzień martwi się o ciebie.
Ale niepotrzebnie pewne rzeczy wypowiada się, nie wie jak jest naprawdę.
To jest po prostu iście po najmniejszej linii oporu, zaspokoić swoje nałogi, jakieś niskie instynkty, nażreć się, nachlać, naćpać i, i to w zasadzie tak wygląda.
Na pewno takiego czegoś nie ma. Nachlać się. O, na.
Artois dziewięć tysięcy. Z upływem lat twarzoczaszka kolano sceptyka, dobre, zdaje się wydłużać idąc za nosem. Mózgoczaszka za to ewidentnie zmniejsza się.
Zdaje się, że to skutek różnicy ciśnień pomiędzy zbiornikiem z nitro, dawniej mózgiem, słusznie, a światem zewnętrznym.
O, głupoty gadają.
Pan mi odpisuje, poszukuję antropologów, którzy mogą wyjaśnić ten fenomen. Powiem ci tak, mi i pani doktor Mojce Diamentowskiej wydaje się, że mu ten łeb się w ogóle powiększa, znaczy wydłuża w formę jaja. Kinol na pewno zauważalnie rośnie. Jest przepotężny, zwłaszcza po powaleniu nitro. Widać w zasadzie sam kinol i te zapadnięte ogromne, ogromne ślepia. No ale to jest struś, wiadomo, ma oczy większe od mózgu.
Nie, przepraszam bardzo.
Zresztą jakim my tutaj mózgu mówimy teraz.
Ja mam uszkodzony od dziecka
Pisz. Antropolog raczej ci tutaj dużo nie powie. Pisz do kryptozoologów. Wiadomo, to nie jest nauka, ale, ale popróbuj tam.
wzrok. Mam minus, minus cztery.
Może do Zagórskiego napisz na przykład, może się tym zainteresuje, bo to jest naprawdę ciekawy przypadek.
Mam temu, jak ja lajty robię, to okulary nakładam. O, słyszeliście. Słyszeliście. To, co ogółem.
Szanowny